Siemano, na samym początku oczywiście losujemy sobie zwycięzcę, pięćdziesiąt pięć komentarzy zostawione pod ostatnim odcinkiem, a zwycięzcą jest, słuchajcie, Lipa to drzewo dziewięć zero jeden trzy, przeszefowski wideo mistrzu, gratulacje dla ciebie, chyba jeszcze u mnie nie wygrałeś, więc jak widzicie można wygrać, zapraszam was do dzisiejszego odcinka, w którym również będzie do wygrania skinek. Także witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Wero, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Macie oczywiście do wygrania dzisiaj skina, jeżeli chcecie wygrać, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. No i pamiętajcie, żeby oglądać materiał do końca, bo naprawdę widzę, że nie oglądacie tych materiałów do końca, a jeżeli by każdy obejrzał materiał do końca, no to wtedy byłby lepszy giveaway, więc naprawdę nic prostszego nie ma. No i pamiętajcie o tym, że klikając sobie ten oto plusik i tutaj w tym oto miejscu wpisując sobie kodzik WEROYTY, macie dziesięć procent więcej do depozytu, dwa złote na start. Dodatkowo, jeżeli wpłacacie z mojego kodu, podsyłajcie mi nagranka z wpłaty, no to jakaś tam kostka, no w czerwcu będzie wylosowana dla wpłacających, więc e, myślę, że niedługo na live sobie o tym pogadamy. Mm, myślę, że to taki fajny dodateczek po prostu. E, a my w dzisiejszym materiale, słuchajcie, zrobimy sobie naprawdę jednego grubego batelka, ponieważ jest jedna pewna skrzynia na stronie, która jest naprawdę niesamowita. Jest to skrzynka, E, słuchajcie, Dragon Lore trzy procent za tysiąc czterysta złotych. No i my w dzisiejszym materiale zrobimy sobie właśnie albo jednego, albo dwa battle na cztery osoby z taką Dragon Lore'ką, na, które, na którą jest trzy procent. E, no i zobaczymy, czy będzie profit. Ale na samym początku myślę, że możemy sobie na przykład takiego empresika pięcioprocentowego otworzyć. Myślę, że tak pięć prób, e, luźniutkich, e, z czymś takim sobie zrobimy. No i zobaczymy, czy chociaż taki jeden kałaszek wyleci, no bo jeden to myślę, że, e, powinien tutaj luźniutko wypaść. Było blisko do trzech razy sztuka, trzy razy nic, cztery razy nic. No powiem wam, że słabo, słabo, słaby począteczek, pięć razy nic z tego empresika. No ale słuchajcie, w takim oto wypadeczku musimy sobie tego empresika przetestować. Tutaj tak, dobra, mamy to, e, i mamy to i zróbmy sobie taki luźny za cztery stówki batelek na sam początek, żeby nie przesadzać też. E, no jeżeli tutaj by się udało wygrać jakiegoś tysiaczka, tysiąc pięćset złotych, byłoby naprawdę świetnie. A myślę, że tutaj może coś dropnąć, no bo pięć procent jednak to nie jest tak mało, to nie jest jednak tak mało. I na pewno, em, coś tutaj można sobie uciułać. Pamiętajmy o tym, że to jest underdog, a my dropnęliśmy skina za siedemset czterdzieści dwa złote. To jest underdog, a my dropnęliśmy skina za siedemset czterdzieści dwa złote. No słuchajcie, no ostatnio, e, udało się fajnie wygrać, no to teraz chyba się uda fajnie przegrać tego batelka, bo ja coś czuję, że tutaj będzie naprawdę, e, sporo pitosu do wygrania, bo jeszcze dużo skrzynek zostało, tak jak mówiłem. Neon Rider za dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych dla bota i samu. Myślę, że jeszcze na luziku tutaj dwa trzy. Drugi Factory New Kałach, widzowie. Jakbym wziął standardowy tryb, zobaczcie, jaka byłaby tutaj przepiękna wygrana. A słuchajcie, jeszcze słuchajcie, kurczę, zostało sześć skrzynek Golden Coil, więc naprawdę no odwaliliśmy lipę, odwaliliśmy lipę.
No bo wygrana będzie tutaj zacna, myślę, że około dwóch tysięcy złotych może tutaj być wygrana, bo jeszcze są szanse na to, żeby jakiś Golden Coil poleciał, więc e, no słabo, słabo zaczęliśmy, słuchajcie, zobaczcie. Tutaj kolejne emeczki lecą, no będzie ładna wygrana, będzie naprawdę ładna wygrana dla moich rywali, e, czyli dla prawdopodobnie bota Rosso. E, dwie skrzynie jeszcze zostały, tysiąc pięćset złotych my dropnęliśmy tutaj, no i jeszcze kolejna emeczka za trzydzieści cztery złote, tutaj już tańsza, no ale tutaj dwa tysiące będą, więc naprawdę jeżeli chodzi o te battle procentowe, no to potrafi, potrafi naprawdę dropnąć. Tutaj kot mi chodzi, widzę, mm, po domu, po pokoju, dwa tysiące sto złotych, widzowie, okej, no, no mogło być lepiej, mogło być lepiej, ale słuchajcie, tak jak obiecałem, my w tym odcinku sobie polecimy na grubo, więc jeden taki battle będzie, ostatnio sporo wygraliśmy, więc możemy sobie pozwolić na jednego takiego battla. Robimy tego battla, słuchajcie, na underdogu. No i co? No i kurczę, no po prostu. Po prostu, błagam. Po prostu błagam, po prostu błagam, słuchajcie, nie ma nic, niestety nie ma nic. Niestety, widzowie, nie ma nic, szkoda. Eee, no ale okej, ale okej, mam nadzieję, że jeszcze tutaj coś spróbujemy sobie ugrać. E, no to słuchajcie, mm, z nowych skrzynek jest ten Crimson Webek, okej, są te sloterki. No to co, w dzisiejszym odcinku lecimy sobie na grubości. E, I do tego Crimson Weby jeszcze sobie wlecą, coś takiego, to będzie naprawdę już gruby battle na underdogu, dziesięć skrzyneczek, myślę, że tutaj może polecieć jeden taki sloterek, oby nas uratował ten sloterek, no bo jednak tutaj mm, dzisiaj zrobiliśmy sobie tego batelka na Dragon Lorkę, tamtego też przegraliśmy, więc fajnie by było, żeby wreszcie coś tutaj mocnego wygrać, e, no bo tak szczerze wam powiem, że te skrzynki procentowe według mnie chyba są najlepsze do battli, e, bo naprawdę można wygrać coś ciekawego. No ta koska, e, nawet tutaj się z niej nie cieszę, bo ja wiem, że tutaj są tak drogie kosy, że e, ta koska prawdopodobnie nic nie zmieni, bo i tak coś dropnie, chociaż trzy skrzynki ze sloterem zostały, a tam już w tamtej drugiej skrzynce są na pewno gorsze skiny niż w tej, bo ta kosztuje dwieście siedemdziesiąt złotych za jedno otworzenie, więc naprawdę sporo. No i czy będzie slot... Ja nie wierzę, że to jest znowu underdog, widzowie. Ja po prostu nie wierzę, że to jest znowu underdog, widzowie. Patrzcie, co tu się dzieje. Jak tu być szczęśliwym? Jak tu być szczęśliwym, widzowie? Zobaczcie, jaka tu będzie przepiękna wygrana. Ja pierdzielę, jak dropi. Aj, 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 no kurczę, chyba muszę zacząć te standardowe bitwy grać. Ja pierdzielę, zobaczcie, jaka tu jest do wygrania, co tu jest do wygrania, widzowie. Jak ja bym, jak ja bym, słuchajcie, miał to pięćset dziewiętnaście złotych, a nie ten Bodemili. Zobaczcie, ile tu będzie do wygrania. No niesamowite są te procentowe battle. Niesamowite są te procentowe battle i niesamowicie z nich dropi. No Slaughter Factory New dropnął nam dwadzieścia złotych na pocieszenie, dziewięć tysięcy dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Niesamowity drop. No wiecie co, widzowie? Słuchajcie, no zrobię to. Chyba to zrobię.
Chociaż nie wiem, nie wiem, nie wiem, no chyba nie, no nie opłaca się, widzę, nie opłaca się. To już wolę jakiegoś batelka zrobić niż to otwierać, no bo tam szansa jest naprawdę mała, a z batelka jeszcze może coś uciłamy i będzie dobrze, będzie jeszcze dobrze. Mm, dobra, no to za fulla wchodzimy sobie z tym i zagramy coś takiego. Słuchajcie, standardowy czy underdog? Standardowy, dobra, dam standardowego, jak teraz... Jak teraz będzie na odwrót, to się naprawdę zdenerwuję. To jest naprawdę gruby battle, szesnaście skrzyneczek. No i widzowie, pamiętajcie, tak jak mówiłem, im więcej będzie łapek w górę, im będzie więcej komentarzy i wyświetleń, no to naprawdę będziecie mieli niesamowicie fajne giveawayki ode mnie, więc kurczę, zostawiajcie łapki w górę, komentarze, skinki są do wygrania, myślę, że spoczko dealek dla was, e, aż mi się tutaj drzwi trzapnęły. No tutaj liczę na to, że przynajmniej trzy te najdroższe kostki po tysiąc osiemset złotych dropną. E, I będzie fajnie, okej, to jest standardowy tryb, pamiętajmy o tym, więc tu my tu się nie cieszmy, że ten Neon Rider mm, dropnął, bo to nie dla nas, ale, ale tutaj bardzo przyjemnie się to zaczyna e, dziać w tym batelku. I słuchajcie, proszę bardzo, jeszcze Hyperbeastik za sto sześćdziesiąt sześć. E, no dobra, no dobra. Mm, oczywiście przyjmujemy e, tutaj te skinki jak najbardziej, ale liczymy, że jeszcze jeden taki Crimson Web dla nas, dla nas dropnie. E, myślę, że może się to wydarzyć. Myślę, że może się to wydarzyć. Ważne, że batelek się już zwraca e, i żeby go wygrać, to jest najważniejsze. E, a potem będziemy myśleli o innych rzeczach. Let's go. siedem skrzynek zostało, ok, nie ma nic. E, no czyżby już tutaj nic nie wyleciało? No to by było średnio, jakby tu nic nie wyleciało. Ja myślę, że coś na pewno jeszcze wyleci. O, pięknie, pięknie. Gucik za sześćset czterdzieści pięć złotych jeszcze dla nas, bardzo przyjemnie. Zobaczmy, co jeszcze dla nas by tutaj fajnego wpadło. No ja bym nawet jeszcze takiego jednego guta poprosił, żeby było jeszcze troszkę więcej, byłoby naprawdę ok. Byłoby naprawdę ok. Let's go. No, trzy skrzynie, widzowie, trzy skrzynie. Dawaj, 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 dawaj. O kurde, felek, ale to jest słaby stan, okej, to jest field tested, ale jak mu druga taka dropnie, to my przegramy. O kurde. Niedobrze, niedobrze. Z jednej strony dobrze, z drugiej niedobrze. Oby ten bot Adrian tylko nic nie dropnął. No nie gadaj, że on coś dropnie. Dobra, jest klasa. Jest klasa, my to wygrywamy i to jest naprawdę fenomenalny profit. cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt złotych, przepięknie. E, no i słuchajcie, tak jak na miniaturce jest, że te Dragon Lorki sobie będziemy dzisiaj otwierać, to ja zaryzykuję jeszcze raz. Zaryzykuję jeszcze raz trzy procent Dragon Lorkę. Spróbujmy, no jak się udało wygrać tego batelka, no to spróbujemy ostatni raz. Ostatni raz tego Dragon Lora spróbujemy. Ja pierdzielę, jakby wyleciało, to by było coś niesamowitego. Nawet jakby taki karambit wyleciał, albo talon, czy nie wiem co tam jest. Dawaj, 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 dawaj. Nie ma nic znowu. No niestety, no niestety Dragon Lorek e, nieudany. Nawet nie chcę widzieć, kto to wygrał. My na sam koniec otwórzmy sobie, słuchajcie, Supreme Knife Case'a i tak oto zakończamy ten odcineczek. Pamiętajcie, że dzisiaj prawdopodobnie jeszcze jeden odcinek dla was wleci, więc dwa skinki będą do wygrania. Trzymajcie się, do zobaczyska następnego. Kończymy, słuchajcie, z takim StatTrakiem Nightem. Elo!